Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Kronika kryminalna. Porzucony kochanek, sprawa z Wodzisławia Śląskiego.
To kryminalna?
Tak, bo on, to właśnie on chciał o, odzyskać uczucie swojej partnerki, groż, grożąc jej nożem.
Miłosna raczej.
Tak czy...
Tak, no widocznie wyznawał zasadę, jak kocha, to kroi. <laughs> Tak. No chciał postawić sprawę na ostrzu noża może jakoś, tak nie?
Nie, to nie był najlepszy pomysł.
No nie.
Nie, to, to w ogóle nie był pomysł.
Nie, nie, my się, my się na tym nie znamy. Ale zamiast noża może, nie wiem, no kwiaty, bombonierka, ciepłe słowa, czekolada z orzechami, prawda, kupon do salonu kosmetycznego.
O. No właśnie, no.
Tak.
Nie chcemy się wymądrzać, no. Ale to robimy.
Bo lubimy.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Po, popatrzcie, wczoraj kiedy skończyliśmy program z Olbratowskim, to Robert Lewandowski jeszcze grał na Wembley, nie?
No tak, tak było.
Po południu już nie grał, kontuzja.
No, no chwilę nas nie było i bach!
No.
Tak jest zostawić was samych, proszę ciebie.
Tak. Będziemy się teraz bali wyjść z pracy, bo się jeszcze okaże, że w ogóle nie jedziemy na Wembley.
No.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Czytam w gazecie, rząd zastanawia się nad kolejnymi restrykcjami.
Ja to, a tam kolejne, nie kolejne. Ja to uważam, że zakaz oddychania przez miesiąc zupełnie rozwiązałby sprawę epidemii.
Hmm?
Moim zdaniem, tak.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Robert Lewandowski nie zagra na Wembleyu, ale tutaj przed momentem znalazłem w sieci, są takie dla pocieszenia przykłady, że bez lewego też można powalczyć z Anglikami.
No nie zagra. Na przykład?
Da?
Tak, że na przykład siedemnastego października siedemdziesiątego trzeciego zremisowaliśmy na Wembley, a Roberta Lewandowskiego nie było, tak? No.
Tak, nawet, nawet na świecie, nie?
O.
No.
A to, to czyli można, ale to po, po, popatrzcie, grzebiąc jeszcze bardziej w historii, to bez Roberta Lewandowskiego wygraliśmy też bitwę pod Grunwaldem.
Można. No.
No tak, tak, ale wtedy na bębnach zagrzewała do boju Maryla Rodowicz.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
My zabieramy się za taki szybki przegląd kolorowej prasy. I tutaj, jak to prasa zacytowała z ostatniej chwili nagłówek, Duda ma już czajnik.
O.
Uu.
Prezydent Duda kupił czajnik do swojego nowego apartamentu w Krakowie. Na zdjęciach widać, jak normalnie z dumą wnosi do budynku.
No i pro, opowiem pan, będzie pite. Będzie pite, to jest pewne, bo to jest, tu w grę wchodzi chyba nawet herbata, kawa.
Będzie.
No.
No nie wspomnę o chińskiej zupce w trzy minuty. No.
Tak.
Jest grubo, szykuje się grubo.
A, a może będzie cytryna wyparzana?
No. Mhm.
Też nie.
Albo jak wypadnie smoczek na przykład też.
A, a kto tam ma smoczek?
Pani Agata, bo przecież jakby nie miała, to by coś mówiła, nie?
No. No ale słuchajcie, prezydentura nabiera rumieńców. Pan prezydent poczuje się dużo pewniej, mając własny czajnik, jak każdy powie prezesowi, <laughs> mam czajnik i nie zawaham się go użyć.
No w sumie.
<laughs> Gratulujemy szczęściarzowi.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
No, co tak szeleścisz tą gazetą?
No po co, co szeleszczę?
No, zostaw to.
Powiem wam, no, no bo to już jak wleziesz w tą kolorową prasę, to już wiesz, jak ciężko wyjść. To już jak klikniesz jeden ten jakiś kolorowy portalik, to już to po prostu... I tak patrzę, no patrzę te bidny, no bo bidny ten pan Zamachowski, no ile on się nawynosi, no to już drugi tydzień wynosi, no.
Co masz?
<laughs> Najgorzej, bo musi to gdzieś teraz wszystko wnieść.
No.
Właśnie.
A mógł elegancko jak prezydent mieć tylko czajnik i byłby spokój.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Z tego weekendu, który za nami, zmiany w obostrzeniach. Przypomnijmy, sklepy meblarskie i, bud- i budowlane zamknięte.
Zamknięte. No ale dobra, ale z tego co czytałem, to większość tych yy, wielkich sklepów stawia na sprzedaż przez internet z odbiorem osobistym.
Tak.
Z zbiorem osobistym, czyli <laughs> poproszę klej do tapet i podwójne frytki zapakować na wynos, please.
Tak.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
No, hej, hej, la, la, la.
No nie najlepiej mamy w tych głowach, tu koledzy, <laughs> widzę.
Bo żyjemy.
Bo, ale to a propos dzieci wybiegły wesoło <laughs> ze szkoły, to mam info e, tutaj z moich terenów.
Robimy co możemy.
W Dąbrowie Górniczej nad zbiornikiem Pogoria, słuchajcie, zebrały się sto dwadzieścia trzy osoby, by świętować osiemnaste urodziny koleżanki. Nie wiem, czy był tort, ale policja skądś wyskoczyła i wylegitymowała wszystkich.
No sto dwadzieścia trzy osoby to taka grubsza impreza.
Mhm.
To jak mały festiwal.
No.
Tak, no brakowało tylko Rafała Brzozowskiego i Zenka i telewizja by transmitowała.
Wstawaj, szkoda dnia.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.